Zwariowała nam pogoda w tym roku. Paulina Mabiala-Czarkowska jest z nami. Dzień dobry, Paulina. No właśnie, w Australii śnieg. Tak dużo go nie było od 20 lat, a w Polsce zamiast lata to mieliśmy więcej takich jesiennych dni. Pytanie, co będzie w tym tygodniu, który właśnie dziś się rozpoczął. Widzieliśmy przed chwilą Bałtyk, tam pochmurno i dość wietrznie. W Krakowie ciut lepiej, ale nadal to nie wygląda na letnią pogodę.
Na takie prawdziwe lato jeszcze musimy chwileczkę poczekać, ale niedługo. Na początku co prawda czeka nas ochłodzenie, ale od czwartku temperatury znowu idą w górę. W czwartek to będzie 28 stopni, w piątek 29, a w weekend temperatury przekroczą 30 stopni i przynajmniej do połowy przyszłego tygodnia powinny się utrzymać na poziomie 33, 35, a nawet 36 stopni.
Trzymamy za słowo, żebyśmy w końcu mogli się wygrzać porządnie.
Ja również mam taką nadzieję, że te temperatury nam dowiozą po prostu tą wakacyjną pogodę. Ale przyjrzyjmy się teraz jeszcze mapie Europy. Za mną tutaj jeszcze Toruń, a tu dużo przejaśnień, dużo takiego spokojnego nieba, ale też pogodnego. Na wybrzeżu no, sytuacja trochę gorsza, ale przyjrzyjmy się w tym momencie szczegółom. I na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce od rana trochę więcej chmur i tam zachmurzenie raczej będzie dążyć do całkowitego. O poranku opady deszczu tylko w Szczecinie, ale w ciągu dnia ta sytuacja się zmieni i będzie padać w całym tym regionie. Termometry wskażą od 19 stopni w Poznaniu do 21 w okolicy Trójmiasta, w Bydgoszczy, Torunia czy na Nizinie Szczecińskiej. Sprawdźmy tutaj jeszcze pogodę wakacyjną i ta na wybrzeżu. Cóż, temperatura powietrza na poziomie 20-21 stopni, a temperatura wody 18-19 stopni, a przy tym wszystkim przelotne opady deszczu i tutaj te opady deszczu mogą występować częściej i trochę bardziej intensywniej. Sprawdźmy Warmię, Mazury, Mazowsze i Podlasie. Tutaj zdecydowanie więcej słońca. O poranku więcej rozpogodzeń w okolicy Olsztyna i Warszawy. A w Suwałkach od rana zachmurzenie całkowite i jak widać w ciągu dnia tam również będzie padał deszcz. Na Mazurach sytuacja ma się trochę lepiej. Tutaj więcej rozpogodzeń, zdecydowanie bardziej wakacyjna pogoda, przynajmniej na ten moment jedyna, na którą możemy liczyć. I temperatura powietrza na poziomie 22 stopni, temperatura wody na poziomie 20-21, a na Suwalszczyźnie pomimo podobnych wartości na termometrach już opady deszczu. Także troszkę, troszkę gorzej. Na południowym wschodzie od rana więcej rozpogodzeń, ale w ciągu dnia i tutaj będzie padać. Będzie padać w Małopolsce, w okolicy Rzeszowa, ale tutaj na W Kielcach, na Kielecczyźnie zdecydowanie więcej rozpogodzeń. Sprawdźmy jeszcze na szybko <laughs> Dolny i Górny Śląsk oraz ziemi lubuskie. Tutaj zdecydowanie więcej chmur. O poranku i w ciągu dnia również popada deszcz. To wszystko na teraz. Dziękuję, do zobaczenia.